Z krótkiej czy? A nie, nie wiem.
Krótkiej, z krótkiej, z krótkiej, z krótkiej.
Jeden do mnie.
Synek, zapraszam.
Kocham wuje.
No zajebiście, że wuja coś tam powiedział, nie?
No on może grać, ale...
No to...
Idę na AF. Darek czysto. Oho, nice.
Jeden na darku.
Jest! Dwóch po lewej, prawej, kurwa.
Jeden na darku ostatni.
Da.
Gdzie on jest? Kurwa na... Ja pierdolę, wuja tu... Aaaa!
Co on, kurwa?
Pojebany. Wuja 1 na 1, no kurwa spróbuj. Ja pierdolę. I pójdzie, żeby teraz zginąć, kurwa.
Wygraną rundę, no wygraną rundę przegraliśmy, chłopaki.
On, kurwa, na padzie gra?
Co?
Na padzie gra?
Synek, ty w poprzednim meczu wyglądałeś bardzo podobnie, <laughs> więc... Mój ty ściano obijaczu. Myk, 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 siateczka, papier 500 i... Jedziemy.
Jak Sequento.
Ja pierdolę.
Mam gorączki, to nagle mi gorączka wraca, kurwa.
Nie, ja mogę.
Jebane gówno.
Weź se... Creepexa i...
Tak, Gripex tylko maskuje, kurwa.
No to kurwa, no to co, no to co, no to co, no to.
Jebać kurwy.
Ech. Wake up, kurwa!
Hej.
A, dobra, to ja zwracam to, co kupiłem, bo nie ma sensu tracić pieniędzy.
Teraz dziadek, kurwa. Teraz dziadek i zielony, no ja.
Dziadek, kurwa, oddaj! Nie kupuj tego, zwróć to wszystko!
Czemu? O, no już granatu nie mogłem.
Bo żółty znowu coś kiełbasi.
Nie zdążyłem.
I albo gramy wszyscy na fulla, albo nikt.
No dobrze mówisz.
No kurwa, jeden był za mną, ja pierdolę, no. Jeden biega se tam naprzeciwko, gdzie ja wchodzę.
Dobra, idź synek zgin, bo to nie ma co przedłużać.
Wuja, jak nie możesz, to weź wyjdź, chociaż będzie przerwa na chwilę. Powiemy ci, jak się skończy. Może coś to da.
Kurwa.
Jesteś już? Można grać?
Jestem już, tak, jestem już.
No to kupujemy, gramy.
To się odjebało.
A telefon dzwonił.
Nice.
No to nie można nie odebrać i oddzwonić za 20 minut?
Pierdolona dentystka.
Kurwa, no nie wiedziałem, kto dzwoni, no. I się wujek odezwał, no.
To się nie odbiera, kurwa.
No to tym bardziej, no ja pierdolę.
Nie odbieraj. Ja pierdolę, nie, no to już było lepsze niż dentystka, kurwa, nie?
Dzwoni nieznany numer.
Kurwa. Mieszkam w bloku, ale chłopaki
No, wuja w trakcie gry, a odbiorę.
Cicho, kurwa!
kupiłem fotowoltaikę, a choć mieszkam w bloku i tak pani mnie.
<laughs> Chcieli mi zaproponować abonament stomatologiczny.
Pani powiedziała, że można, kurwa.
Tak mnie kurwa namówiła.
Kurwa.
Zraszował, wybiegł przez smoka. Zabił nas dwóch na midzie. Wuja, tam są wrogowie!
Kurwa!
Ja pierdolę, wuja mu spatrzył na plecy i się odwrócił i pobiegł dalej, nie?
Kurwa, no ja pierdolę, przodowywałem. Nie. Ja mam
Kurwa!
Ja pierdolę, nie!
dosyć.
Kurwa, no.
Wiecie co?
Wuja, ten, ojciec, zapisz sobie, żeby czwartą rundę, kurwa, otworzyć i nagrać.
Spierdoliłem.
Jako wuja, kurwa.
Dobra.
Ja jebę.
Czwarta runda jako wuja.